Witaj maj, 3 maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, 3 maj, u Polaków błogi raj.
Witajcie! Dziś jest specjalny dzień. Obchodzimy 230 lat Konstytucji 3 maja.
Ale co to jest właściwie ta konstytucja?
Nie wiem. Chyba jakiś dokument.
Może zapytamy naszych uczniów w szkole.
Konstytucja trudne słowo.
Lecz z łatwością wytłumaczę.
Prawa, wolność, obowiązki.
To oznacza nie inaczej. To akt prawny lub ustawa.
O najwyższej mocy prawnej.
Ustanawia, reguluje
ustrój i organizację.
System źródeł prawa w kraju.
Głowa państwa im przewodzi.
U nas w Polsce konstytucja.
Z 3 maja się wywodzi.
1791. To rok historycznie ważny.
3 maja konstytucja.
Niech tą datę zna już każdy.
A co na temat konstytucji powiedzą nam dorośli? W tym celu połączmy się z naszymi reporterami.
Dzień dobry, witam Państwa z Coventry. Dziś porozmawiamy o konstytucji. Co to jest konstytucja?
Konstytucja dla mnie to jest zbiór obowiązków i praw główny kręgosłup praw i obowiązków, który znajduje się w Rzeczypospolitej Polskiej. To jest wyznacznik, wytyczna praw i obowiązków dla całego społeczeństwa.
To dokument uchwalony przez Sejm Rzeczypospolitej Obojga Narodów w roku 1791 pod nazwą Ustawa Rządowa, która miała naprawić zasady działania państwa. Autorami byli król Stanisław August Poniatowski, Ignacy Potocki, Hugo Kołłątaj i Stanisław Małachowski.
Już wiemy, co to jest konstytucja, ale co zawierała?
Z lekcji historii pamiętam, że mówiliśmy o liberum veto.
Nasi starsi uczniowie powiedzą nam, co zawierała ta ustawa.
Konstytucja wprowadzała trójpodział władzy, władzę ustawodawczą, wykonawczą oraz sądowniczą. Odebrała część praw biednej szlachcie, aby ograniczyć przekupywanie posłów przez agentów z obcych państw.
Zniesiono także prawo liberum veto i wolną elekcję. Wprowadzono stałą armię, zmieniono system podatkowy, który najbiedniejszych zwalniał z obowiązku ich płacenia, a chłopów dodatkowo stawiała pod ochroną państwa. Zmieniono nazwę Rzeczpospolitej Obojga Narodów, a w jej miejsce została powołana Rzeczpospolita Polska. Konstytucja 3 maja była pierwszą w Europie i drugą na świecie po Stanach Zjednoczonych ustawą zasadniczą. Obowiązywała 14 miesięcy.
A mamy jakieś zdjęcie z tego wydarzenia?
No coś ty, w tamtych czasach nie było zdjęć, ale jest obraz.
Z Konstytucją 3 maja ściśle związany jest order wojenny Virtuti Militari, o którym opowiedzą wam nasi starsi uczniowie.
Oddajmy głos naszym specjalistom. Może oni nam pomogą.
Order Wojenny Virtuti Militari został ustanowiony przez króla Poniatowskiego w 1792 roku po bitwie pod Zielenicami, gdzie wojsko polskie walczyło z rosyjską armią w obronie Konstytucji 3 maja. Zgodnie z ustawą nadany może być tylko w czasie wojny lub nie później niż 5 lat po jej zakończeniu. Wyróżnia się 5 klas orderu, a wśród odznaczonych znajduje się ponad 21 tysięcy wybitnych żołnierzy Rzeczpospolitej. Jednostki wojskowe, miasta: Lwów, Verdun, Warszawa, Groby Nieznanego Żołnierza, okręt ORP Błyskawica.
W 1976 roku prezydent RP na uchodźstwie nadał zbiorowo order żołnierzom polskim zgładzonym w Katyniu i innych nieznanych miejscach kaźni dla upamiętnienia ofiary ich życia. Krzyż został zawieszony na pomniku katyńskim w Londynie.
Usłyszymy teraz, jaka była historia świętowania Konstytucji 3 maja.
Święto Konstytucji 3 maja było zakazane podczas zaborów pod groźbą surowych kar. Przywrócono je po odzyskaniu niepodległości. W 1919 roku Sejm Ustawodawczy uznał rocznicę uchwalenia Konstytucji za święto narodowe. W czasie II wojny światowej święto Konstytucji 3 maja zostało zdelegalizowane przez hitlerowców i Sowietów okupujących kraj. Po wojnie władze komunistyczne zabroniły publicznego świętowania, a próby manifestowania były krwawo tłumione przez milicję. Dopiero w 1981 roku ponownie zezwolono na publiczne świętowanie, ale jako święto narodowe 3 maja przywrócono ustawą z 6 kwietnia 1990 roku i od tego czasu jest dniem wolnym od pracy.
Co ksiądz pamięta o celebrowaniu Konstytucji?
Celebrować Konstytucję zacząłem dopiero wtedy, kiedy byłem świadomy naszej historii. Ja jeszcze należę do pokolenia, kiedy na lekcjach historii w szkołach nie mówiło się jeszcze o Konstytucji 3 maja. Na 2-3 lata przed maturą miałem nauczyciela, który zaczął nam mówić, że o wiele ważniejszą datą niż 1 maja, który był wtedy celebrowany powszechnie w całym kraju, jest data 3 maja. Ale władze państwowe, władze szkół nie świętowały tej uroczystości. Ona była celebrowana jedynie w kościołach, gdzie wtedy księża wspominali o ważności Konstytucji 3 maja.
Bo to był właściwie cały sens tego obchodu, aby podkreślić, że ówczesna Polska wolną nie była i że to jest najistotniejsze.
Akademia zawsze była na 3 maja. Młodzież, szkoła, która dawała wszystko, co tylko mogła siebie. Różne tańce, śpiewy, a starsze pokolenie ciasta piekli, sprzedawali.
Do moich obowiązków zawsze było przyniesieniem sztandaru na mszę świętą oraz akademię. Zawsze miło to wspominam, bo mogłem pokazać tym młodszym pokoleniom, czym tak naprawdę jest patriotyzm, bo jest on w sercu.
Czy to jest ważne, aby dzisiaj to celebrować?
Dzięki temu nasza młodzież i nasze dzieci mogą się nauczyć bardzo ważnych wartości.
Jesteśmy Polkami, Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty.
Mamo, co jest dla ciebie najważniejsze, kiedy przychodzisz na trzeciomajową Akademię?
Najważniejsze dla mnie jest to, żebyśmy wszyscy wiedzieli, gdzie jest nasza ojczyzna, a dzięki takim obchodom pamiętali o naszej historii oraz uświadomili sobie, czym jest wolność i byli dumni z tego, że jesteśmy Polakami.
Podczas świętowania Konstytucji 3 maja ważne są też nasze symbole narodowe.
A wiedzieliście, że 2 maja przypada Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej?
3 maja radość budzi. Ten dzień wolność łączy ludzi. W całym kraju wiszą flagi. To jest święto wielkiej wagi. Defilady w każdym mieście. Sztandar góry hej podnieście. A na piersi Orzeł biały. Dumny, że ma Polak mały.
Każdy Polak i każda Polka wie, że biały i czerwony to kolory ich kraju. Można je spotkać wszędzie. Na gmachach urzędowych, na ulicach i na zawodach sportowych. Wybór barw flagi jest odwzorowaniem kolorów chorągwi polskiej, białego orła na czerwonym tle, oficjalnego symbolu państwa już od średniowiecza. Znak w godle, czyli orzeł, jest ważniejszą jego częścią niż tło, dlatego kolor biały jest na górze, a czerwony na dole. Dziś każdy ma prawo używać barw RP, w szczególności w celu podkreślenia znaczenia uroczystości, świąt lub innych wydarzeń. Choć flaga Polski wydaje się być tak prosta, okazuje się być całkiem skomplikowana. Jednak ważniejsze jest, że te dwa pasy są dla całego narodu wielkim symbolem jednoczącym nas wszystkich. Pod tymi barwami narodowymi walczyli żołnierze i powstańcy, sławili artyści i poeci. Białe i czerwone są naszym wspólnym dziedzictwem, o które dbamy od najmłodszych lat. Wszystkim Polakom, dużym i małym, z okazji Dnia Flagi RP składamy najlepsze życzenia.
Każde państwo ma symbole, które znają inne kraje. Hymn państwowy, godło, flaga, im szacunek się oddaje. Kiedy w świecie ją zobaczysz, jak kołysze się na maszcie, poznasz barwy narodowe, przypisane Polsce właśnie.
Biel i czerwień, dwa kolory, które każdy Polak zna. To nasz symbol narodowy, co od lat niezmiennie trwa. Czasem godło ją ozdabia, czasem orła na niej brak. To jest właśnie polska flaga, patriotyzmu piękny znak.
Uroczystość narodowa bez niej odbyć się nie może. Wtedy zdobi polskie domy, od Beskidu aż po morze. Choć zastuje ważne daty, to nie kłamią kalendarze. 2 maja to rocznica poświęcona polskiej fladze.
Biel i czerwień, dwa kolory, które każdy Polak zna. To nasz symbol
Narodowy, co od lat niezmiennie trwa. Czasem godło ją ozdabia, czasem orła na niej brak. To jest właśnie polska flaga, patriotyzmu piękny znak.